Budują się obecnie i chyba nawet jeden już został skończony, zapowiadane chodniki. W którym miejscu i co już zostało zrobione, a co właśnie jest robione?
Mamy praktycznie ukończony chodnik przy ulicy Nowochruślickiej. To jest chodnik jakby od strony PWSZ-u. Tam jeszcze drobne prace wykończeniowe i posprzątanie terenu. No, kawałek fajnego chodnika. Po części wymiana tego, co już było, po części budowa zupełnie nowego odcinka, tak aby połączyć istniejący chodnik biegnący od strony ulicy Lwowskiej z istniejącym chodnikiem biegnącym od strony mostu na rzece Łubince. To już jest połączone, można tam bezpiecznie, przyjemnie sobie spacerować. Myślę, że ten tydzień będzie sprawa już zamknięta. I drugi taki odcinek, który już jest w trakcie wykonywania, to chodnik przy ulicy Barskiej. Po drugiej stronie jakby szkoły. No, ten chodnik jest w trakcie robót. Część już jest wykonana, na części są prowadzone dalej prace. <clears throat> Miejmy nadzieję, że ta pogoda, tak? Ja zawsze podkreślam, że ona jest dla nas ważna. Nie tylko ze względów technologicznych, ale też ze względów czysto praktycznych, tak? Jeśli jest błoto, to pewnych rzeczy się po prostu nie da robić, a i ludziom się gorzej pracuje, jak z góry pada. Upały pracownicy są w stanie przetrwać, natomiast z deszczami to różnie bywa.